Dobra, jedziemy dalej. Jeszcze mamy dwie godziny. Teraz zapłacimy za przełęcz, plener. No i dalej w trasę. No ale jeszcze coś dzisiaj pojeździmy, mam nadzieję. W drogę. Dzień dobry, rowerem przez Beskidy, tym razem z Val Gardeny. Hmm, jak widać, jestem tutaj ponownie. Po czterech latach powrót na trasę Hero. A w tym roku będę mierzył się z tym najdłuższym dystansem, czyli osiemdziesiąt sześć kilometrów i cztery tysiące dwieście przewyższenia. Nie wiem, jak to przeżyję, nie wiem, jak to przetrwam, ale tak naprawdę jeżeli jechać to jeszcze raz, no to jechać już na grubo. Yy, więc mam nadzieję, że, że uda mi się to przetrwać. Yy, start w sobotę, dzisiaj jest czwartek. Yy, właśnie przyjechaliśmy i mieszkamy sobie w takim przyjemnym hoteliku. No a ja jadę na, na objazd trasy, na razie lekko, mięciutko, po jedenastu godzinach drogi, ale jadę trochę poczuć klimatu, bo, bo miasto już jest pełne, pełne rowerzystów. Zobaczcie, jak to wygląda. Hej. No, w tym roku mieszkam bardzo blisko już tej dolnej stacji kolejki, od której rozpoczyna się start. Więc spokojnie sobie tam podjedziemy, zobaczymy, jak to tam wygląda w tym roku. Kurczę, człowiek szybko zapomina, jakie tu są ściany. Na spokojnie, żeby tylko się nie przypalać.
Toppen her oppe. Her oppe er det der som jeg har sagt hundre tusen ganger, når du kommer opp på veggen. Det er liksom helt toppen her. Tenker i morgen. Opp her. Det blir vi ta det veldig rolig, det er jo for vår egen del òg, men hvis Katrine er jo ikke veldig bra å gå her.
No i tu będzie początek walki w sobotę.
Fra starten her, så skal vi kjøre på beina. Hvis du kommer fra her oppe, så det er jo en hytte på toppen av heisen. Og så er det en hytte litt lenger bort. Ja. Hvorvidt det er noe særlig forskjell for eksempel Lene å gå til dit, det vet jeg ikke, men det er det som er kult når du kommer opp, er jo da har du jo spise på fire hundre og vinner, vet du. Ja. For greiene her er jo så småteit.
Najgorszy jest oczywiście początek, potem jest już tylko bardziej przechlapane. <clears throat> Jest, czuję się, czuję się cudownie, słuchajcie. To naprawdę jest takie miejsce, w którym, w którym emocje sięgają maksymalnego pułapu, a co będzie w sobotę, aż, aż boję się pomyśleć. Ale cieszę się jak dziecko, naprawdę. Najchętniej to bym wystartował już jutro. Ale będzie event. Dobra, zjeżdżam na dół, bo, bo dzisiaj, tak jak mówiłem, odpoczynkowo. A, więc jadę obejrzeć tamtą dolinkę. Zobaczymy, co tam jest. Jedziemy. No i co? Można na rowerze, czy nie można? Mam nadzieję, że można. Że nikt mi tutaj łba nie urwie. Dobra. Wow. O, powiem wam, że tu nie byłem. Tu mnie jeszcze nie widzieli. Tak to wygląda. Piękne to miejsce jest. Skały monumentalne. No, miejscóweczka zacna. Pięknie. Dobra, jedziemy zobaczyć, co dalej.
<laughs> Niezły widoczek za mną, co? Grubo jest. Tak sobie jadę i myślę, że w sumie chyba nie będę się silił na żadne słowa komentarza, bo nic co powiem nie odda tego, co tu widać, a już na pewno tego, czego się doznaję. Natomiast jedno jest niezmienne: w Dolomitach zawsze wydaje mi się, że jeszcze nie wykorzystałem wszystkich przełożeń na podjeździe. Próbuję zmienić bieg na lżejszy. No i kurde, nie ma już na co. No taka sytuacja. Tutaj wiadomo, po co są kasety trzydziestki, zębatki trzydziestki, kasety pięćdziesiątki dwójki. Zobaczcie sami, jak to tu wygląda. Tak z ciekawostek powiem wam jeszcze, że znajdujemy się właśnie na wysokości tysiąc siedemset pięćdziesiąt metrów. Hmm. Ja mieszkam na czterystu pięćdziesięciu metrach. I jak dzisiaj tutaj przyjechałem, to naprawdę Odczułem to. Na głowie, w głowie. Zaczęło mi się trochę kręcić w głowie. No i teraz zaczyna doskwierać mi ból głowy. Widzę, że będzie potrzeba szybkiej aklimatyzacji wysokościowej. Do soboty. Hi. Ciao. No, to tak jak widzicie, tak wygląda Val Gardena, tak wyglądają Dolomity. Bardzo spokojnie. Jeszcze przed startem, ale już, już i tak mnóstwo rowerzystów. Znalazłem dzisiaj miejscówkę nieprawdopodobną. Oho, leci ekipa. Jeszcze kawałeczek pojadę w górę, ale będę się już powoli zwijał do miasta. Trzeba coś jeszcze dzisiaj zjeść, także, e, także chciałem was pożegnać po prostu tym widokiem i potem jeszcze kilkoma ujęciami z, ze zjazdu. No, to tyle, jeżeli chodzi o pierwszy dzień w Val Gardenie. Starczy tego rowerku na dzisiaj. Jadę do hotelu, jadę się przebrać i faktycznie jadę szamnąć jakąś pizzę, wypić piwko bezalkoholowe i poczuć trochę nocnego życia. A tutaj już się dzieje, proszę, będzie jakaś imprezka. Fajnie się ludzie bawią. Super. Dobra, do zobaczenia, do jutra. Trzymajcie się.